Praca to nie są ludzie, jest kawałkiem blachy z wyciętym tytułowym cytatem w niej. Gdy przyjrzymy się blisko temu obiektowi, zwrócimy na uwagę na to, że na jego powierzchni znajdują się kawałki zaschniętej ziemi oraz zwrócimy uwagę również na to, że na stalowej blasze widać postępujący efekt utleniania się właśnie samej stali. Obiekt jest, nie jest powieszony na ścianie, nie jest powieszony zgodnie z zasadami klasycznej ekspozycji prac. Jest oparty o ścianę sali ekspozycyjnej, nieco niżej, poniżej linii wzroku, trochę na uboczu. Sprawia wrażenie, że ten obiekt jest trochę wstydliwy i trochę niechciany. I tak właśnie jest. Szczególnie na terenie Dolnego Śląska, na ziemiach Dolnego Śląska możemy znaleźć setki, jak nie setki tysięcy takich artefaktów świadczących o życiu poprzednich pokoleń czy poprzednich mieszkańców tych terenów. I ta praca, to nie są ludzie, są właśnie takim artefaktem, który być może w przyszłości z tej ziemi zostanie wyciągnięty. I właśnie w takim obiegu obiektów materialnych upatruje się w tym bardzo ciekawej cechy historii, mianowicie tego, że na podstawie materialnych artefaktów nasze dokonania są poddawane ocenie przez kolejne pokolenia. Co ważne, ta ocena występuje, ona jest dokonywana bez względu na to, czy te poprzednie pokolenia tego chcą, czy nie chcą. A co szczególnie istotne, ta ocena tych dokonań jest bardzo surowa i pozbawiona taryfy ulgowej. Bezpośrednim impulsem do powstania tej pracy była wypowiedź pana prezydenta Andrzeja Dudy w trakcie jednego z wieców wyborczych, bodajże w Brzegu, w trakcie którego usłyszałem zdanie, które no, było zdaniem dehumanizującym mnie, negującym moje człowieczeństwo. I o ile takie zdanie dla człowieka wykształconego, dla człowieka, który ma trzydzieści parę lat, jest ukształtowany społecznie czy emocjonalnie, nie ma najmniejszego znaczenia, tak te słowa były również usłyszane przez osoby młode albo przez osoby bardzo młode, które dopiero kształtują swoją osobowość, a być może również przez osoby, które codziennie spotykają się czy stawiają czoła olbrzymim nierównościom społecznym i toczą wewnętrzną olbrzymią walkę. Te słowa trafiły również do, do rodziców tych, tych młodych osób, które usłyszały, że ich dzieci nie są ludźmi.
Taką uniwersalną wartością, która jakby płynie z tej pracy, jest chyba, jest chyba fakt tego, że w epoce postprawdy, w której niewątpliwie, w której niewątpliwie przyszło nam żyć, takie podstawowe wartości jak prawda w szeroko pojętym dyskursie społecznym, czy w mediu, czy w życiu politycznym, czy w mediach, jest niestety zastępowana przez cynizm i często przez grę na emocjach, co jest bardzo, jest bardzo niesprawiedliwe i bardzo mm, nieroztropne. Jeżeli chodzi o identyfikację wizualną wystawy, to postawiłem sobie taki cel, żeby dostosować ją do pewnych zmian w ogóle w kulturze obrazu, który, która następuje na naszych oczach, gdzie mamy bardzo mało czasu na to, żeby zapoznać się z jakimś obrazem i wyciągnąć z niego jak najwięcej treści. I z każdym rokiem tego czasu mamy coraz mniej na to, mniej czasu poświęcamy na koncentrację nad obrazem. Stąd pomysł na to, żeby osią identyfikacji nie był plakat, tylko animacja. E, animacja szybka, dynamiczna, która zachęci odbiorcę do, do odwiedzenia wystawy, zapoznania się z pracami, ale jednocześnie reprezentująca olbrzymią grupę artystów, którzy na tej wystawie występują i w żaden sposób nie dopingująca żadnego z nich. Stąd pomysł na takie bardzo literalne podejście do, do tematu wystawy, do tytułu wystawy. Z tej nocy będzie serce, więc na, na, na plakacie i na animacji widzimy wielkie, bijące, ludzkie serce i dynamiczną typografię.